Król Hiszpanii Filip VI i królowa Letycja przebywają w tym tygodniu w Kairze podczas swojej pierwszej wizyty państwowej w Egipcie. Para królewska została przyjęta z pełnymi honorami przez prezydenta i pierwszą damę. Hymny narodowe, kompania honorowa i uroczysta ceremonia nadały ton wydarzeniu. W pałacu oba kraje wymieniły swoje najwyższe odznaczenia. Król Filip otrzymał prestiżowy Order Nilu, a królowa Letycja została odznaczona orderem Al-Kamal. W zamian Hiszpania uhonorowała prezydenta Al-Sisiego i egipską pierwszą damę orderem Izabeli Katolickiej w randze Łańcucha i Wielkiego Krzyża. Wizyta podkreśla rosnące więzi między Madrytem a Kairem. Dwaj przywódcy spotkali się już wcześniej w tym roku w Hiszpanii, co czyni to ich drugim spotkaniem w ciągu zaledwie kilku miesięcy, rzadkością w dyplomacji. Poza polityką nie zabrakło też wątków historycznych. W środę wieczorem hiszpańscy monarchowie odwiedzili piramidy w Gizie wraz z egipskimi gospodarzami. Podczas gdy para królewska kontynuuje swoją podróż, przesłanie jest jasne. Hiszpania i Egipt nie tylko oddają hołd historii, ale także budują nowe ścieżki współpracy na przyszłość.